Cześć, z tej strony Krzysiek. Zapraszam do obejrzenia filmu z rozpakowania najnowszego zegarka firmy Samsung, model Gear S. Samsung wprowadził ten zegarek do sprzedaży w Polsce od tego tygodnia. Ja swój model kupiłem w firmie x-kom. Jak widać po tym oznaczeniu tutaj jest to kolor biały. Warto dodać, że w firmie x-kom do 9 listopada trwa promocja. Po wpisaniu odpowiedniego kodu w koszyku cena jest obniżana o 100 zł. Plomba rozcięta na moją prośbę, żeby sprawdzić w salonie, czy wszystko jest w porządku. Jak widać, w opakowaniu znajdujemy zegarek. W zgrabnym tekturowym pudełeczku dodatkowo jeszcze mamy powerbank do ładowania, ładowarkę. No oczywiście tutaj to akurat nie wiem, do czego służy, bo przyznam się szczerze, że nie zagłębiałem się w szczegóły techniczne dotyczące tego zegarka. Raczej kupiłem go jako gadżet, który być może zastąpi mój obecny model Gear 2 Neo. Tutaj mamy, wiadomo, dokumentację, instrukcję, skróconą instrukcję obsługi, jak korzystać z zegarka, jak wsadzić do niego kartę SIM, jak podłączać stację dokującą do ładowania, właśnie tą tutaj. Na początek trzeba ściągnąć folię. No się Samsung postarał. O, pięknie. Porównam ten zegarek z moim obecnym modelem Gear 2 Neo. Jak widać na pierwszy rzut oka, ekran nowego zegarka jest olbrzymi, dodatkowo zakrzywiony jak w Gear Fit. Nie wiem, jak się będzie użytkować na co dzień. Prawdopodobnie będzie o wiele wygodniejszy i być może dzięki takiej budowie, czyli zakrzywionej, o wiele lepiej będzie odczytywał puls, bo niestety przyznam się, że ten zegarek z uwagi właśnie na taką budowę, a nie inną, często ma problemy z odczytywaniem pulsu, co widać na wykresach w programie Endomondo, jak również wystarczy odrobina potu i też już nie czyta. Jak widać, konstrukcja paska jest identyczna.
W zależności od tego, jaki ma się nadgarstek, to się po prostu zsuwa lub rozsuwa. Tutaj przy użyciu tego zatrzasku. Może włączmy zegarek. Przez dłuższe przytrzymanie przycisku z przodu. Jak widać, tutaj mamy z tyłu gniazdo na kartę SIM. Jest to karta nano SIM, czyli będzie trzeba ręcznie wycinać taką kartę. Zegarek już się włączył. Na urządzeniu przenośnym, no jak widać tutaj, sparuję ten zegarek z Samsungiem Galaxy Note 4. Pobiera dodatkowe oprogramowanie. Bardzo ładny zegarek. No, następuje łączenie zegarka. Wszystkie tam powiadomienia, bo to i tak dla testów. Nie można wykryć karty SIM. Po przeciągnięciu w prawo wyświetlają się powiadomienia. Po przeciągnięciu w lewo z powrotem wracamy do Do wyglądu zegara. Na prawym ekranie są widgety. Po przejściu od dołu ekranu ku górze widać listę aplikacji. Przesunięcie od góry, tak jak w poprzednich modelach, powoduje zamknięcie okna i przejście o poziom wyżej.
Dodatkowo jeszcze, tak jak w Androidzie, po zsunięciu górnej belki mamy podgląd na to, jaka jest automatyczna, jaka jest włączona jasność ekranu, czy to jak bardzo, jakiej głośności są dźwięki.
Na pierwszy rzut oka rewelacja. Wygląda naprawdę i obsługuje się o wiele lepiej niż Gear 2 Neo na Tizenie.